Siemaneczko!
Hejka moje misiaczki, kawusie moje wspaniałe.
To jak oni w końcu mają na imię?
Dzisiaj... Misiaczki kawusie.
O.
No, więc dzisiaj będziemy oglądali straszne historie wraz z moją mamą, Krejzolką. Dokładnie to jej przywitanie, tak się właśnie robi u nas w Czechach.
<laughs> Mimo że nie wypada.
Dobrze, więc nie wypada, aczkolwiek my was przywitamy po czesku, czyli...
<laughs> Daj to jakąś w tle taką, wiesz, taki beatbox.
I Parada. We material girls, ain't nobody hotter. Pop color. See, I really can't relate to your vibe.
Dobra.
Dobrze, i dzisiaj będziemy oglądali coś dla plebsów, czyli o robotniku.
Coś, czym nie jestem na przykład ja.
Ani ja.
To wydarzyło się niedługo po mojej przeprowadzce w dwa tysiące trzecim roku. Zamieszkałam wtedy w dużym i naprawdę ładnym domu, który został wybudowany w latach pięćdziesiątych.
O kurde! Słyszałaś to?
Przeprowadzka, jak ja, co tydzień. Co tydzień z innej piwnicy do innej piwnicy.
Pewnego dnia podlewałam kwiaty w ogródku, kiedy nagle kątem oka coś zobaczyłam. Na
Wielkiego pytona.
naszym podwórku stał jakiś nieznany mi mężczyzna.
Ale mu łeb zwisa. Gościu chyba mocno zabalował.
A ja myślę, że to jestem ja, kiedy śpię na tym, <laughs> na tym kartonie, który ten i tak trochę mi mam postrzał i tak, tak chodzę zawsze z taką, taką głową i tak chodzę jak takie zombie, takie łe.
Potwierdzam. Dlatego nie wchodzisz na dziesiąte piętro.
Wiesz, że to, to by całkowicie inaczej wyglądało, jakbyś mi pozwoliła spać w swoim pokoju.
Był ubrany w strój roboczy, a jego głowa była lekko pochylona w bok. Całe
Lekko? To jest lekko?
Ja nie wiem, co jest mocno, chyba już sto osiemdziesiąt stopni, tak. Ja, ja to zaprezentuję.
Tego całkiem wykręca.
Ja to zaprezentuję. <laughs> I, I tak właśnie miał y, głowę ten, ten, ten gościu, jakby było bardzo, nie? Tak. O.
Bo miał lekko.
Dobra, pani, podziękujemy już.
jego ciało drgało w nienaturalny sposób.
To jestem ja.
Ja kiedy pet shop.
No, to jestem ja i mój Parkinson, który codziennie y, występuje i muszę, muszę dociskać tę głowę, bo inaczej, no, inaczej.
Mimo gdybyś spała na wygodniejszym łóżku, <laughs> to mogłoby być.
Mamo, mamo, to mi zainwestuj w tą piwnicę, chociaż ocieplanie włącz, bo trochę pizga.
Kiedy mężczyzna mnie zobaczył, uprzejmie się do mnie uśmiechnął.
Chociaż uprzejme.
Jak ja się uśmiecham zawsze, kiedy mi dajesz jedzenie.
Pomyślałam, że to robotnik, który wykonuje jakąś pracę u sąsiadów i po prostu się zgubił.
A po czym to sugerujesz? W sensie jakby po czym to wnioskujesz?
Po stroju roboczym.
Gdy jednak stanął ze mną twarzą w twarz, zdałam sobie sprawę z tego, że to było niemożliwe.
Twarzą w twarz. Proszę.
Dzień dobry.
Cześć, proszę pana.
Kiedy przetarłam oczy i dokładnie się mu przyjrzałam, zauważyłam, że jego szyja była złamana, a głowa wisiała mu w nienaturalny sposób.
No mówiłam! Nagle bardzo pochylona, a nie tylko lekko. Kiedy to ewoluowało? Kiedy? Co nagle mu tak głowę wykręciło? A to wie co?
Boję się tego.
<laughs> Może to ten pan z mieszkania numer sześć.
Mężczyzna zaczął do mnie machać,
Ale machać potrafi, także jeszcze mu te mięśnie i te nerwy działają.
To jest jak, to jest jak z kurą, że jak odetnie się łeb, to ona jeszcze przez minutę chodzi.
Tak, to jeszcze chodzi, więc może po prostu ty widziałaś kurę, a ci się wydaje, że widziałaś faceta.
To jestem ja, kiedy gościu strał pod Kauflandą.
ale ja byłam zbyt przestraszona, żeby choćby krzyknąć.
Ej, ale to jest tak nierealne, bo nawet jak się bardzo jest wystraszony, to już automatycznie się wydaje dźwięki, nawet takie.
Nawet w śnie, co nie? Jak się nie da wydać dźwięku, to mimo wszystko w śnie po prostu próbujesz zrobić takie Aaa! I masz czasami taki etap, że po prostu próbujesz jakby w śnie krzyknąć a, sorry, no to <laughs> zawsze krzyczysz.
Ja się... Ja się boję tej piwnicy, ja się boję ciemności, a Krejzolka przychodzi i takie: skończyłaś nagrywać swoich dziesięć filmów, które miałaś na dziś? Tak? To, to zgaszamy światło. I ona robi takie coś, że ona idzie, idzie i tak... Zrobię jakiś special i zrobię, zrobię, robimy special na sto pięćdziesiąt subskrypcji, zrobię jak crazy, bo mój, moją rutynę dzienną. I jak...
Nagrywanie filmów cały dzień, a potem...
A później sranie pod siebie.
Próbowałam się uspokoić i kiedy w końcu mi się to udało, mężczyzna rozpłynął się w powietrzu.
O!
Rozpłynął się, takie zrobił takie...
On się rozpłynął. Popłynął.
Flaki, krew, wszystko.
Uuu. Drastycznie trochę.
Wątroba na spłocie.
Weź mu coś powiedz, bo mnie strzeli.
Ginoś, idź stąd. Kochanie, idź stąd.
No bo on dźwięki wydaje tym swoim trzepaniem się. Trzepie się jak kurde, ja bym chujem trzepała.
Dwa dni później
To był ten zegarek! Kojarzysz ten zegarek? On gdzieś był, to jest z jakiejś bajki.
Hagi wagi.
Nie, z jakiejś innej, to jest z jakiejś bajki takiej starej. A nie, bo ty, sorry, to jest za młody rocznik, ty jeszcze nie będziesz pamiętać takich rzeczy.
Nie no wiem, to było z tym, z tym, z tym, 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 co jadł szpinak chyba.
No mówię, że coś kojarzę.
obudziłam się o trzeciej w nocy. Usłyszałam hałas dochodzący z sufitu.
Dochodzący.
Dochodzący. To jesteśmy my, kiedy coś grzeje pod nami, a nikt pod nami nie mieszka.
Brzmiało to tak, jakby ktoś w bardzo ciężkich butach chodził po dachu.
Mówisz, że nad, piętro nad tobą, a po chwili mówisz, że na dachu.
To ty w końcu masz to piętro, czy to masz dach po prostu? Wiesz, ja też słyszę takie gołębie na przykład na dachu i wtedy one brzmią trochę głośniej niż yy, no mi się wydawało, że będą brzmieć. Aczkolwiek yy, tak to jest, jak się mieszka w Nowym Jorku.
Ty, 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 ty. Bo my w Czechach mieszkamy, trochę ci się w lore pojeb...
Zaczęłam panikować, myśląc, że to może być włamywacz. Jednak przypomniałam sobie, że ta część dachu jest zniszczona i tak cienka, że nikt nie byłby w stanie po niej chodzić.
No mówię, że ptaki są w stanie, wiewiórki i te inne, w ogóle jakby zwierzyna jest w stanie. Ty naprawdę co, nie, nie zobaczysz tam zwierzęcia, tak? Myślisz, że tam zobaczysz człowieka, tak? Już masz taką schizę, <laughs> sorry.
Ojej.
Już masz taką schizę?
Ja, ja chcę tylko story time powiedzieć. Mój ziomek kiedyś na dachu miał tą piankę, bo generalnie y, y, dach jest zbudowany z czterech warstw. Jest,
Tak, i jest ta taka pianka jakby...
jest ta pianka różowa i on kiedyś tam słyszał codziennie y, jakieś kroki.
Mhm.
I później ten dach y, coś tam ocieplali bardziej, czy coś takiego. Y, I zdejmowali i znaleźli tam martwego kota.
Nagle ustały i kiedy zdążyłam się już uspokoić, usłyszałam kolejny okropny dźwięk.
Może sąsiedzi po prostu robili pewne fikumiku na kocyku.
A. <laughs>
Był to głośny, męski krzyk,
Trochę gejowo męski krzyk taki aaa.
I nagle takie...
a następnie po nim głośny łomot, jakby ktoś spadł z dachu. Zakryłam głowę kołdrą. Ręce, jak i całe moje ciało drżały.
A co ci da taka udra w tym momencie? To już nie lepiej wyjść z tego domu i uciec?
A ty nie wiesz, że jak się schowasz pod kołdrą, to cię demon nie zjada? No tylko musisz...
A skąd ona wie, że to demon? Może to faktycznie jest włamywacz i może faktycznie zaraz tam wejdzie z siekierą i ją pierdoli.
Dopiero po jakichś dziesięciu minutach ciszy powoli odsłoniłam głowę. Panowała kompletna cisza. Nic więcej nie usłyszałam ani nie zobaczyłam, ale tej nocy i tak nie mogłam ponownie zasnąć. Następnego ranka zaczęłam szukać informacji o naszym domu.
A myślałam, że ona nie mogła zostać, więc po prostu odpaliła YouTube'a i...
Ja myślałam, że Pornhuba.
Ku mojemu zdziwieniu znalazłam wzmiankę w starej gazecie o robotniku, którego widziałam parę dni wcześniej w ogrodzie.
Wtedy jeszcze miał głowę, tak? No ponieważ ten konkretny pan miał pochyloną głowę, a są różne podobne do siebie osoby. Więc jeżeli miał trochę pochyloną, to nie był on <laughs> bardzo. O kurde.
<laughs> Żeś poprawiła?
No i na przykład to jest teraz, może być faktycznie on, a jeżeli ma głowę normalnie, to już nie.
Bo, bo, bo patrzcie, bo to jest różnica, kiedy się ma głowę o tak.
Tak.
Kurwa, ale ona jest niska, niska.
Ale wygląda w miarę jeszcze normalnie, tak?
A tak, no.
No więc jakby to dalej nie jest ta sama osoba. Pomyliła.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku mężczyzna został zatrudniony do naprawy dachu, podczas gdy właściciele byli na wakacjach.
Pomyliła, dokładnie.
Robotnik podczas pracy stanął na starej desce
Mi się wydaje, że to była ta, y, jak Kasia, ta Katarzyna Dowbor, bo ogólnie tam byli, wiesz o co chodzi, byli na wakacjach ci domownicy i ona ich pewnie tam wysłała. Tymczasem powiedziała swoim robolom, swoim, wiesz, podwładnym, budujcie! Macie ten dach zburzyć i postawić od nowa! I on robił, on robił dla Katarzyny Dowbor. Katarzyna Dowbor jest mordercą?
i tracąc równowagę, spadł z dachu, łamiąc kark.
No to nie fajnie. Przykro.
Troszeczkę tak flaczki sobie pewnie wisiały z jego karki i taki miał krwotok, taki, taki, taki krwotok był i takie karki, było tak kark złamane i tam było flacz.
Myślę, że trochę nieprzyjemna sytuacja. Dzieci to oglądają. Już nie będą.
<laughs> Mają problem.
Nie był w stanie nikogo zawołać na pomoc, a właścicieli nie było przez kolejne dwa tygodnie.
Mówię Katarzyna Dowbor, no załatwiła im takie wakacje życia, że oni nawet nie wiedzieli, że on tam leży, nie? <laughs>
Kto, kto normalny w ogóle daje swoje klucze e, jakiemuś robotnikowi pierwszemu lepszemu?
Co nie? A potem jeszcze najlepiej, że oni pewnie przyjadą po tych wakacjach i tak patrzą, a tu taki po prostu sobie pan leży, tak, nie?
A tu pół domu nie ma.
A Katarzyna Dowbor podejdzie z poduszką po...
Jak u mnie... Ja...
Połóż się. A nie, sorry. Muszę zaprezentować tą scenkę, odejdź stąd. O, widzę, że pan sobie leży, pan nie wyrobił się z robotą. No cóż, a już niedługo wracają y, klienci nasi, więc... O, nie skapną się, dobra. Y, zapraszam państwa! O, wow, ale mamy piękny dom, Kasiu Dowbor. No ja wiem, pięknie położyłam poduszkę, prawda? Znaczy, postarałam się, znaczy dom cały zbudowałam. Tak, paniu, pani Kasiu, pani Kasiu, pięknie. A co to tam taki smród tam czuję? Nie, nie, to ogólnie po prostu, wie pani, poduszka nie wywietrzała, za szybko była prana, znaczy prana? Co? Nie, ona nowo kupiona. Tak, a teraz płaccie sobie podatki, macie wielką, ładną willę. <laughs> No, pa pa!
Delulu masz, będę musiała to montować. Znaczy, mój, mój, mój montażysta będzie to montował.
Podobała ci się moja historia?
Mati montażysta. Czekaj.
Nie sprowadzaj tylu chłopów.
<clears throat> Ale to Mati. Mati jest słodki i taki... taki a, a.
A, witasz się z nim.
Znaleźli go dopiero po powrocie, jednak ten już nie żył.
No, mówiłam, że go znajdą, mówiłam.
Ale musiało tam jebać i ile robaków musiało być.
A to sąsiedzi nic nie widzieli?
Ile robaków musiało być.
No właśnie, to sąsiedzi tego serio nie widzieli? Serio sąsiedzi jakby się nie skapnęli?
Robaki. Takie smaczne.
W jakim oni, kurde, uniwersum żyją?
Białko. Ile robaków musiało być.
To dźwięki tego zdarzenia słyszałam poprzedniej nocy. Mimo lekkiego strachu zaczęłam współczuć mężczyźnie.
Yy, ja sobie też bym współczuła, jeżeli złamałabym karki, miałabym głowę lekko pochyloną.
<laughs> Leciutko, jak twoja Savi.
Nie komentuj mojej Savi. Moja Savi tak wygląda, bo zapłaciłam za nią mniej niż inni płacą za Savi.
Trzeba będzie moją Savi tak sprowadzić.
No to już moja pani może <laughs> jeszcze ma parę sztuk. Co i Mina mi napisała, ona mi tam pisała, że ona ma z cztery jeszcze, czy coś tam.
O, o, o,
No, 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 no nieźle, nie? Mm, trzeba do niej się uśmiechnąć i z nim przywitać.
mm.
Jej, tak dla Savi.
Drodzy widzowie, jak będzie dwadzieścia tysięcy, <laughs> kurwa, dwadzieścia łapek w górę, to kupuję Savi.
U mnie moje dzieci dobijają to w ciągu jednego dnia.
Czasu regularnie go widuję i całkowicie przestałam się go bać.
Ty masz jakiś delulu? Może jest schizofrenia, a nie kurde jakiś tam artykuł i jakiś tam facet spadł z dachu. Może ty po prostu zaczęłaś widzieć jakieś postacie. Weź idź po prostu może do psychiatry, powiedz, czy masz schizofrenię.
Ale trzeba już się przestać bać gościa, który ma skręcony kark. To już...
Ale on ma lekko pochyloną głowę. Boże, jakbyś widziała lekko pochyloną głowę na jakimś paniu, panie, to byś myśli, że ten pan by cię przerażał, jakby miał lekko pochyloną głowę. No come on, no.
A ona ma lekko y, utraconą głowę.
No lekko.
Ale lekko.
No.
Zakochała się i straciła głowę dla chłopa.
A, spoko, tak po prostu se pomachała i elo, tak?
Dobrze, drogie misiaczki, dzisiaj będziemy kończyli ten filmik. Nie będzie drugiego odcinka, bo już mamy osiemnaście minut do montażu, a mój montażysta będzie e, troszeczkę zdenerwowany, bo nienawidzi mojego głosu.
A lecimy w ślinę?
O tak, na koniec.
Mm.
Hey, it's me.